Drodzy Państwo, chciałbym zaprosić naszego gościa dzisiaj, Beatę Potocką. Jest to nasza klubowiczka, słuchajcie, kobieta z niesamowitym doświadczeniem, bo całe życie zawodowe spędziła jako farmaceuta, czyli osoba, która się naprawdę niesamowicie zna na tych składach produktów, co tam jest. I Beatka ma niesamowitą historię związaną z jej mamą. Beatko, co tak naprawdę dolegało twojej mamie?
Dobry wieczór. Czy mnie słychać? Zapytam najpierw.
Słychać doskonale. Tak jest.
Więc moja mama była zakwalifikowana do operacji wymiany biodra. Miała <clears throat> również problemy z bólem kolan. Pojawił się także poważny problem, a dotyczył on nietrzymania moczu. Dodam również, że brała wówczas duże ilości silnych leków przeciwbólowych z apteki.
No tak, te problemy biodro, kolano to na pewno wymuszało to. Powiedz, Beatko, jakie produkty poleciłaś mamie? Jakie produkty dawałaś mamie?
Podawałam regularnie 3 produkty. To był kolagen w płynie, prostik w kapsułkach pod kątem problemów ze stawami. Włączyłam również ProSelect, żeby zregenerować i zabezpieczyć wątrobę. No i oczywiście w standardzie podawałam jeszcze duo dzień i noc.
Super. No i jak długo trzeba było czekać na efekty?
Przyznam, że sama byłam mile zaskoczona, bo ból bardzo szybko zaczął ustępować, a po około 3-4 miesiącach mamusia całkowicie odstawiła leki przeciwbólowe z apteki.
Niesamowite. No a co z biodrem, powiedz? Była operacja?
Na szczęście nie była potrzebna operacja, a krępujący problem nietrzymania moczu również szybko ustąpił.
No, niesamowite. Powiedz, Beatka, jak się zmieniło życie mamy w ciągu tego roku, bo to było rok temu, kiedy zaczęłaś.
Tak, rok temu. No, rok temu mamusia żyła w ciągłym bólu i poruszała się na wózku inwalidzkim. Natomiast ten ból szybko zaczął ustępować i dzisiaj już zaczynamy spacery z chodzikiem.
Piękne, piękne.
Więc no, poprawa jest ogromna.
Niesamowite. Może coś jeszcze chcesz dodać?
Chciałabym bardzo podziękować Joasi Grabowskiej, która zaprosiła mnie do klubu, pokazała mi te niesamowite produkty i cieszę się, że stosujemy je na co dzień.
Pięknie. Kochani, ja chciałem tylko powiedzieć, że to był debiut Beaty taki na wystąpieniu. Także wielkie serducho, wielkie brawa dla Beatki. Beatko, pięknie Bardzo się cieszę w ogóle z tej historii, bo zobaczcie, kiedyś, kiedyś podjął Darek decyzję o tym, że dołączył do klubu, później Wiola, później ja, później Asia, Beatka. I zobaczcie, tworzymy taką społeczność ludzi, którzy pomagają sobie odmieniać swoje życie. Także ja jak tej historii słuchałem, słuchajcie, to ach, aż się trochę wzruszam. Więc idziemy dalej. Beatko, bardzo Ci dziękuję za to, że podzieliłaś się, bo na pewno wiele, wiele osób jest na świecie, którzy no właśnie, nie wiedzą, co zrobić w takiej sytuacji. No, jeszcze dodajmy, że mama jest naprawdę w wieku już 85 lat, więc to też nie jest, wiecie, wiek, kiedy organizm się tak szybko regeneruje, a tu po 3-4 miesiącach, słuchajcie, tak niesamowite efekty. No,